Dziś wspomnienie świętego Huberta, patrona jeźdźców, patrona myśliwych, patrona leśników, nomen omen też patrona e, pracowników metalurgicznych, ślusarzy. Zobaczcie.
A no chce się żyć i chce się poruszać różne ciekawe tematy, a przypominamy, że dzisiaj trzeci dzień listopada, Hubertusa święto jest. Świętujemy w takim razie i my.
Jak to świętowano w dawnej Polsce? Może nasz gość będzie wiedział, czy taki dzień miał swoją szczególną oprawę?
Na pewno będzie wiedział. Wszak myśliwy to Maciej Perzyna. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w pięknym, galowym stroju.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Świątecznie w końcu, prawda?
No tak, chociaż w dawnej Polsce wydaje mi się, że nie świętowano, bo to Hubertus przyszedł do nas z Sasami gdzieś tam w siedemnastym wieku.
Czasy saskie to prawda.
Tak, wcześniej.
Chociaż w Europie dużo wcześniej już tam.
Tak, ale u nas wcześniej dominował kult świętego Eustachego. E,
To, to Hubertus pięknie wchłonął tę tradycję takiej świętego Eustachego, prawda?
bardzo przy... Tak, tak, wchłonął ta cała e, historia czy legenda o jeleniu z Porożem,
Tak?
No, to z krzyżem, tym krzyżem błyszczącym między rogami.
nawróceniu, przemianie, krzyżem, tak, z, to jest od Eustachego. Czyli Hubert trochę tam sobie sprywatyzował.
A,
Biskup z Liège potem.
Ale tak czy inaczej, no, czy doszło do tego widzenia, czy nie doszło, to zmieniło jego życie zupełnie.
Zdecydowanie, nie zupełnie. Tak naprawdę nie zupełnie. To też są pewne jakby przekonania.
To też zmiksowana historia z Eustachem?
Nie, natomiast o ile zmieniło jego życie, że przestał prowadzić byt taki hulaszczy, hulaszczy, tak, czyli imprezowy, i faktycznie udał się do biskupa Maastricht na nauki, został księdzem, został po śmierci tego biskupa biskupem i przeniósł biskupstwo z Maastricht do Liège, to jednak, co ciekawe, on bardzo dużo pracy ewangelizującej prowadził w lasach ardeńskich i miał duże sukcesy ludzi lasu, których nawracał między innymi pokazując swój kunszt strzelania z łuku.
Hulaszczy, nie bójmy się tego słowa, hulaszczy. A potem go zastąpił, czyli imponował im, krótko mówiąc.
Tak, ale można zakładać, że on raczej z tego łuku strzelał nadal do tych samych zwierząt, czyli polując, więc ta praca taka...
Ale, ale już ewangelizując.
Ale
Ale już ewangelizując.
no to w dobrej sprawie.
ewangelizował i to jest wspaniałe podejście. Trzeba...
Ale to może w takim razie już przejdźmy do czasów nam bliższych, współczesnych. Ilu mamy myśliwych w Polsce?
Około stu trzydziestu tysięcy.
Rośnie ta liczba.
Rośnie powoli tak naprawdę z perspektywy rolników. Tutaj była agrofakty. Oczekiwania byłyby, żeby było tak około trzy razy więcej.
Czyli rolnicy chcieliby, żeby było więcej myśliwych, tak?
Rolnicy chcieliby, żeby zarządzanie populacjami zwierzyny było sprawniejsze, tak?
No wiemy dlaczego.
Czyli nie chcieliby mieć problemu związanego ze szkodami. Podobnie teraz mieszkańcy Warszawy, nomen omen, i, i, i okolicznych
I okolicznych
Dziki,
miejscowości.
miejscowości, gdzie dziki ryją po prostu w centrum małych miast.
dziki.
W Podkowie Leśnej na przykład.
Tak.
Jakieś dwa miesiące temu główny trawnik prowadzący na głównej ulicy, no, do takich centrów, powiedzmy, handlowych zryty kompletnie. Mhm. Nie było źdźbła trawy. I pytają się ci ludzie, no co, to nie można z tym nic zrobić? Nie można, bo jakieś regulacje czy coś tam.
Troszkę tak, bo mamy system prawny jakby właśnie archaiczny, przystosowany do czasów, kiedy
Ardeński, z lasów ardeńskich.
No może nawet tak.
zwierzyny było trochę mało, i, a teraz jest trochę więcej. W każdym razie tak, outfit świąteczny, ponieważ jest to święto myśliwych, e, chociaż te, ono zawsze wypada w okolicach Święta Wszystkich Świętych, w związku z czym e, te uroczyste polowania są albo tydzień wcześniej, albo tydzień później.
Trochę ginie, <laughs> tak.
Tydzień później.
E, zależy jak tam się kalendarz układa i w jakim kole, ale faktycznie myśliwi świętują.
Ale to nie, bo jeszcze skończmy ten wątek rolników i myśliwych, że mhm. chcieliby, żeby było trzy razy więcej, czyli żeby było pół miliona myśliwych mniej więcej. Czy to jest rzeczywiście ta grupa, która w taki naturalny sposób reguluje to pogłowie dzikich zwierząt i w jaki sposób te uprawy są ratowane i przed jakimi zwierzętami najbardziej?
Myśliwi, mówisz o myśliwych. No to myśliwy to jest największy obrońca przyrody, chociaż no.
O myśliwych, tak, no bo jak pół miliona...
ludzie różne mają postrzeganie myśliwych, nie wiem dlaczego.
E, Ma, my, nam się odbija czkawką trochę relikt znowu P R L-u i gdzie myśliwi to byli wicie, rozumicie, pan, pan, tak,
Wiecie, rozumiecie, towarzysze partyjni, trzeba było odstrzelić zwierza, bo przyjechał towarzysz z Z S R R, prawda?
na przykład.
Albo za dolary kupowali sobie.
I jednak to była taka grupa społeczna trudna w relacjach. I to się trochę jeszcze ciągnie w jakimś tam zakresie, to raz. Dwa, jeżeli chodzi o, o ochronę tych pól i tak dalej, to znowu święty Eustachy. On zgodnie z tradycją y, francuską, po tym jak go świat, życie doświadczyło, to przez jakieś piętnaście lat zajmował się y, nomen omen stróżowaniem na polach.
O.
E, zanim go cesarz Trajan z powrotem na e, dwór wezwał. Natomiast z punktu widzenia może tak precyzyjniej rolników, to rolnikom pewnie jest wszystko jedno, ilu tych myśliwych jest. Jakby było piętnaście tysięcy i nie mieliby problemu ze zniszczonymi uprawami, to by wystarczyło.
To by wystarczyło.
Ja raczej przekładam to odnosząc do liczby myśliwych w innych krajach. My mamy bardzo mało myśliwych i do tego, jaka jest skala tych szkód łowieckich i problemów rolniczych. Wydaje mi się, że, znaczy jestem przekonany, że jeżeli więcej młodych osób, zwłaszcza rolników prowadzących uprawy, miały łatwiejszy dostęp do zostania myśliwym i prowadzenia e, tej ochrony w, też we własnym zakresie, pewnie w jakimś stopniu by to rozwiązało problem.
A czy są wilki w Polsce?
O tak.
No, ale, bo, ale, ale nie, jakby tak pytam oczywiście troszkę naiwnie, ale chodzi o to, no bo czerwone kapturki tu i tam się pojawiają.
Coraz więcej. Ha.
No piękna sukienka.
Ale <laughs> dziękuję.
<laughs>
Tak a propos w hołdzie dla myśliwych dzisiaj. Natomiast, bo przecież uratowali tego czerwonego kapturka, prawda, w bajce.
Tak, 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 tak.
Nawet babcie udało się odratować.
Ba
No niestety nie zawsze wszystko idzie perfekcyjnie.
Ale nie, nie. Pytam o to, bo kiedyś byłam w Bieszczadach i tam mówili mi ludzie, że rzeczywiście wilki atakują, że zdarzało się, że, że zagryzały psy, które stróżują, że podchodzą bardzo blisko domostw. To było jakieś dziesięć lat temu. Pytam o te wilki w kontekście właśnie bezpieczeństwa ludzi. Czy jest ich, czy są już na tyle odważne, żeby zagrażać, czy nie? Czy to, to jest już jednak między bajki włożyć?
To jest wypadkowa wielu rzeczy.
Walka o ochronę gatunku spowodowała bardzo ocieplenie wizerunku wilka.
Tak.
E, I tak by wajcha przeszła za bardzo w drugą stronę. Wilk jest po prostu wilkiem, jest dużym drapieżnikiem, on czasami y, wchodzi za blisko w kontakt y, i może być zagrażający i bywa zagrażający. I sezon na to się zaczyna teraz,
W szkodę wchodzi.
No właśnie.
bo y, akurat tu jest spora sezonowość. Co prawda na zwierzęta na wypasie wilki atakują głównie w porze wypasu, czyli wiosna, lato. Natomiast te, które wchodzą do ogrodów, do, na podwórka, zagryzają psy, czasami wchodzą do owczarni, no to się zaczyna teraz, kiedy akurat się robi pogoda trochę brzydsza.
Na co się teraz będzie polowało? No bo wchodzimy w ten sezon zimowy taki.
No to to jak uczył klasyk łowiectwa Korsak w roku myśliwca, na wszelką zwierzynę jest najlepszy okres na polowanie, zwierzyna jest w dobrej kondycji, czyli to, po co też polujemy, czyli żeby uzyskać dobrej jakości mięsa i pokarm, jest najwyższej jakości, czyli zwierzyna jest po prostu upasiona.
Upasiona po sezonie letnio-zimowym.
E, można powiedzieć trochę
I łatwo ją wytropić, teoretycznie, jak jest śnieg, no.
jak jest śnieg, czyli w praktyce od paru lat nie. Tak. Dlatego posiłkujemy się e, psami, psami gończymi i tu znowu mamy świętego Huberta, on jest patronem i hodowców psów i do niego się zanosi modlitwy, jak psy się nie słuchają.
O.
I też y, jego wstawiennictwo chroniło przed wścieklizną, przed zapadaniem. Miało chronić przed wścieklizną. Natomiast co ciekawe, jest jeden z elementów kultu, klucz świętego Huberta, którym się chroniło psa czy człowieka pokąsanego przez wściekłe zwierzę przed wystąpieniem wścieklizny, ale ten klucz się rozgrzewało, do, rozżarzało do czerwoności i przykładało w miejscu ugryzienia. Co medycznie ma sens, faktycznie to mogło chronić.
No tak.
No rzeczywiście.
No tak, no bo się jednak wypalało.
Wypalało.
To się wypalało, tak, to taka ciekawostka.
Co trzeba zrobić, żeby zostać myśliwym?
Ach. Technicznie jest to bardzo proste. Trzeba znaleźć koło łowieckie, mhm. e, złożyć podanie o przyjęcie na staż łowiecki, odbyć staż łowiecki.
Staż trwa rok?
Stwa, staż trwa rok. W, w czasie tego stażu zapoznaje się z określonymi elementami e, właśnie mm, gospodarki łowieckiej, e, planowania, wykonywania polowania i tak dalej. Później, później po ukończeniu stażu można odbyć, należy odbyć kurs e, i zdać egzaminy państwowe i można zostać członkiem Polskiego Związku Łowieckiego. W polskich warunkach wymogiem jest, to jest to same, żeby być myśliwym, trzeba być członkiem P Z L U.
Są przepiękne opisy właśnie polowań w literaturze polskiej. Jak wszyscy wyjeżdżali rano, oczywiście była cała grupa ludzi, którzy, naganiacze, prawda, tej zwierzyny. Potem po powrocie były uczty, które były przyrządzane również z tego świeżo upolowanego mięsa, ale nie, nie tylko, były jakieś dania takie typowo myśliwskie, jak bigosy na przykład.
To i dzisiaj się świętuje przy bigosie.
W kociołkach bigos grzano, w słowach wydać trudno, bigosu smak przedziwny, kolor i woń cudną.
Pogoń za lisem. To, to, to.
Tak.
To Mickiewicz. Natomiast co ciekawe, na polowaniach najczęściej dziczyzny nie spożywano. E, takiej na pewno nie z tego dnia, bo ponieważ trzeba ją przygotować, tak?
No bo świeżej to... No tak, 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 tak.
Więc tutaj był jakiś i jest w tej chwili też przygotowany jakiś poczęstunek, jakiś posiłek.
Posiłek, tak, tak.
Jeżeli jest bardziej uroczysty Hubertus związany z, na przykład z rocznicą jakąś ważną dla koła, czasami jest przygotowana e, de facto jakaś impreza, więc jest dzik pieczony. Ale co do zasady dominuje bigos, żurek, e, czasami po prostu kiełbasy, pieczone kiełbaski na ognisku.
A, a czy myśliwi jedzą kanapki?
<laughs>
Dzisiaj, dzisiaj dzień kanapki, tak.
Pytam, bo dzisiaj także dzień kanapki, tak. <laughs> Można po cichutku też sobie zjeść.
Wydaje mi się, że tak, ale ja jestem bardzo nierzetelny w jedzeniu, więc nigdy nie mam kanapek.
Och, to my mamy dla pana tutaj, mamy tam kanapeczkę. To zaraz jak się przeniesiemy do Dubrownika, bo właśnie chcemy teraz zaprosić widzów na wycieczkę do Dubrownika, to poczęstujemy.
O, dziękuję uprzejmie.
To pięknie, dziękujemy w takim razie. No i przypominamy, że wprawdzie dzisiaj jest trzeciego listopada, czyli świętujemy yy, wspomnienie Huberta, natomiast albo tydzień wcześniej, albo tydzień później ta słynna pogoń za lisem, która jest takim widocznym, widoczną oznaką świętowania, nastąpi.
A kiedy będzie w pana kole, to my byśmy się może wybrali.
Albo nastąpiła już.
Święt, znaczy święty Hubert jest też, też patronem jeźdźców. I kiedyś
No,
Bo kiedyś to było tożsame właściwie.
je, jeździec i myśliwy to było to samo w dużym
Bardzo często, tak.
no tak.
zakresie, więc teraz to jest bardziej rozdzielone. Nie możemy polować z siodła w Polsce, w innych krajach można, więc jeźdźcy świętują to w sposób takiego symbolicznej pogoni za lisem. Jeden z jeźdźców jest lisem, czyli najczęściej ma do lewego ramienia przyczepioną kitę od lisa i reszta jeźdźców próbuje tą kitę mu zerwać.
Ramienia.
To bywa czasami trochę niebezpieczne, zawsze jest bardzo widowiskowe. Przeważnie zgodnie ze zwyczajem ten, kto tego lisa upoluje, czyli tą kitę zerwie, w następnym roku jest, jest lisem.
Będzie lisem w następnym roku.
To fenomenalnie bardzo polecam, jeżeli ktoś ma możliwość być gdzieś, obejrzeć, to jest ciekawe, zwłaszcza jeżeli wśród tych, którzy się ścigają, są jeźdźcy czy kaskaderscy, czy uprawiający dżigitówkę, czy western. Oni fenomenalne rzeczy potrafią zrobić,
Robią różne rzeczy. <laughs> Robią różne rzeczy.
Ale w waszym kole będzie taka, takie polowanie?
fenomenalne.
Gonitwa za lisem?
W naszym kole jakby pozbierał wszystkie konie, to byłby niezły ten, ten, ale jak byśmy posadzili się wszyscy koledzy na nich, to pewno by trzeba dużo gipsu na koniec.
O, czyli rozumiem, że nie.
<laughs>
Czyli szukamy, szukamy.
Ale wspólne biesiadowanie jeszcze, tak? Po, po, po takiej pogoni wspólne biesiadowanie.
Wspólne biesiadowanie się zdarza, na, na szczęście się zdarza, to zależy jak wypada Hubertus. Jeżeli wypada w sobotę, to można zrobić jeszcze biesiadowanie.
Jeśli jest czas biesiady.
Jeżeli w niedzielę, no to nie można, bo w poniedziałki.
A w poniedziałek to już zupełnie.
Bo w poniedziałki wszyscy, wszyscy do pracy, dlatego dzisiaj nie biesiadujemy, ani nie polujemy.
A w poniedziałek to już...
Natomiast w sobotę faktycznie też z psami moimi gończymi podkładam. Będziemy tutaj pod Mińskiem e, czesać kukurydzę i, i, i spuszczone stawy w, w ramach spotkania z dzikiem, no, poszukując tego dzika.
Wyczesana kukurydza.
Czyli czesanie kukurydzy.
To jest to.
Bardzo nam się podoba. To my teraz zaraz zaserwujemy kanapeczkę, a Państwa zapraszamy do Dubrownika. Bardzo dziękujemy za poranną wizytę.
Dziękuję.
trzeciego listopada to wspomnienie liturgiczne świętego Huberta, naszego głównego i najbardziej znanego patrona, naszego, czyli myśliwych. Ale też leśników, też jeźdźców, też kuśnierzy, traperów, metalurgów, ślusarzy, mnóstwo osób. Czasami spotkasz się w przestrzeni publicznej z taką historią, to niech żyją, lubią takie rzucać historię. Święty Hubert przestał polować, a ty? No więc święty Hubert nie przestał polować. Nie wszyscy wiedzą, parę słów uzupełnienia do tego, co pewno obejrzałeś przed chwilą we fragmencie z Republiki. W ogóle fajnie, że Republika pokazuje takie rzeczy, e, czyli można rozmawiać o różnych tematach i pokazywać życie takim, jakim jest. Dzięki, Republika. E, Święty Hubert urodził się w sześćset pięćdziesiątym bodajże szóstym roku. Syn Bertranda, księcia Akwitanii, czyli wnuk króla Tuluzy. Francja, mniej więcej okolice Bordeaux, czyli nieopodal kanału La Manche, dość nisko. Na dworze króla Franków e, poznał się był, albo kiedy tam przebywał, został e, ożeniony z córką jednego z e, władców tam z terenu obecnej Belgii. E, ona urodziła mu syna, ale jak to w tamtych czasach było, wzięła i zmarła wkrótce potem. Tysiąc, a w ogóle Hubert, Hubert <laughs> żył pełnym, pełnią dworzańskiego życia. Pijanki, hulanki, swawole i dużo łowów. I faktycznie podczas łowów, a mówi się, że w sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Wielki Piątek ukazał mu się e, jeleń, albo inaczej, tak naprawdę jelenia tą ścigał, a ukazał mu się Chrystus na krzyżu pomiędzy e, porożem owego byka, którego ścigał, i powiedział mu: Hubert, jak się nie ogarniesz, to wkrótce wylądujesz w piekle. Więc Hubert pomyślał, nie, no to jednak się ogarnę. Jak pomyślał, tak uczynił. Swojego synka małego oddał młodszemu bratu na wychowanie. Zrzekł się swojego dziedzictwa, bo on był najstarszym, najstarszym synem księcia Akwitanu, więc sam zostałby tymże księciem. Zrzekł się swojego dziedzictwa na rzecz tego brata i zgodnie z tym, co też mu Chrystus powiedział, udał się do biskupa Maastricht i jeszcze drugiej miejscowości, co jednak wydaje się dla mnie poza możliwością moją wypowiedzenia, jak to się nazywa. W każdym razie udał się tam na nauki. Biskup Lambert Huberta przyjął, zaczął go nauczać. Wkrótce Hubert przyjął święcenia, został księdzem. Pamiętajcie, że to było w czasach, w których księża całkiem na legalu miewali żony i dzieci, chociaż akurat Hubert już był wdowcem. I później tu jest w ogóle mnóstwo w tych historiach jakby sprzeczności, może nie, ale różnych możliwości, opcji. Jedni mówią, że w siedemsetnym roku udał się na pielgrzymkę do Rzymu, inni mówią, że w siedemset ósmym.
W każdym razie ta opcja siedemset ósmy mówi, że w tym czasie, kiedy Hubert był na pielgrzymce w Rzymu, tak się zdarzyło, że biskupa Maastricht ktoś zamordował. Takie wydarzenie. Ta pielgrzymka do Rzymu ma też takie znaczenie, że tam ponoć miał otrzymać klucz świętego Piotra. Albo od papieża dostał po prostu klucz jako symbol Piotrowej władzy. W każdym razie ówże papież był też uprzejmy Huberta wyświęcić na biskupa Maastricht, a Hubert przeniósł biskupstwo do Liège i jest świętym Hubertem z Liège. Ten klucz ma takie znaczenie, że obok chyba nici jeszcze, obok nici relikwii z szalu, czy też z welonu świętej Marii, to były dwa atrybuty, którymi święty Hubert uzdrawiał. I akurat klucz świętego Huberta, czy analogiczna struktura, była wykorzystywana jako leczenie zabezpieczające przed wystąpieniem wścieklizny po pogryzieniu. Żeby delikwenta pogryzionego zabezpieczyć przed rozwojem wścieklizny, należało klucz rozżarzyć i przyłożyć do miejsca, w którym wystąpiło ugryzienie. Całkiem praktyczne rozwiązanie, faktycznie mogło pomagać. Ale też używano takiego klucza jako zabezpieczenie, czyli wypalanie piętna miało zabezpieczać przed wystąpieniem wścieklizny i faktycznie psy były w ten sposób znakowane, psy gończe. Teraz też w niektórych krajach są znakowane, chociaż nie wypalaniem, a wymrażaniem, no i oczywiście w warunkach znieczulenia. Co istotne, Hubert no nie przestał polować. Nic nie wskazuje na to, że przestał polować. Nikt nigdzie w żadnej kronice nie powiedział, że Hubert przestał polować. Co więcej, dużo swojej pracy misjonarskiej prowadził w lasach ardeńskich, których jest patronem, jest patronem Ardenów, gdzie nawracał ludzi lasu, pogan z lasu i rozbójników, a e, mówi się, że wiele jego sukcesów właśnie jako misjonarza zawdzięczał temu, że swoim kunsztem strzeleckim, łuczniczym e, imponował im trochę i łatwiej nawiązywał kontakt. Trudno zakładać, że ktoś, kto przez pierwsze pół życia spędzał większość czasu na polowaniach, kunszt łuczniczy prezentował strzelaniem do żołędzi. Także raczej polował. Co więcej, jakby takim pokłosiem tradycji hubertowskiej czy świętego Huberta jest rasa psów hodowana w opactwie benedyktyńskim, do których, w którym spoczywają jego szczątki, czyli psy właśnie nomen omen świętego Huberta, od których wywodzi się pochodzenie części ras gończych psów W Wielkiej Brytanii. Tam Wilhelm Zdobywca pono je zaimportował. Jakby nie było, Hubert żył, żył, aż zmarł w siedemset dwudziestym siódmym roku, a szesnaście lat później uznano go już za świętego i żeby uczcić jego świętość, to przeniesiono szczątki złożone w nawie bocznej katedry w Liège do nawy głównej. I to jest właśnie święto i rocznica, którą dzisiaj świętujemy. Bo w przeciwieństwie do tego, co możesz gdzieś zobaczyć, to nie jest wspomnienie urodzin świętego Huberta, ani śmierci świętego Huberta, on zmarł trzydziestego maja, to jest wspomnienie dnia, w którym jego szczątki przeniesione zostały do nawy głównej, czyli tak naprawdę wspomnienie jego mm, uznania, jego pewnych narodzin w nowym życiu. Czyli zostało uznane, że ogląda oblicze Pana, jest świętym. I to jest właśnie trzeciego listopada. Pamiętaj też, że przed Hubertem czciliśmy głównie świętego Eustachego. I ta historia z jeleniem w porożu, w wieńcu, którego ukazuje się ukrzyżowany Chrystus i wzywa do przemiany życia, to właśnie od świętego Eustachego. Święty Eustachy był, zgodnie z legendą czy tradycją, był generałem u cesarza Trajana, gdzieś tam w pierwszym wieku. Pierwszy wiek, przełom drugiego wieku to było jego życie. W pierwszym wieku był generałem, tam ukazał mu się Chrystus i powiedział: słuchaj, weź ty się ochrzcij siebie, żonę i dzieci. I on, a wtedy się nazywał jeszcze Placyd, to był Placidus, generał rzymski. Więc się ochrzcił u biskupa nomen omen Rzymu i przyjął imię Eustachy. Jego żona, dzieci też się ochrzcili i następnego dnia, albo w tym samym czasie chyba miał objawienie, które mówiło, że a, w samym czasie, że będzie doświadczany, że to nie będzie lekko być tak ochrzczonym i doświadczenia będą jego na wzór Hioba. I faktycznie wkrótce potem stracił majątek, stracił niewolników, stracił bogactwo. W drodze, w trakcie ucieczki przed nieszczęściami stracił również żonę i synów. Po latach, a później, zgodnie z francuską tradycją, przez piętnaście lat zajmował się ochroną, uwaga, myśliwi, i to jest prawdziwy patron myśliwych, ochroną pól przed zwierzyną i szkodami od zwierzyny. Nie wiedzieliście o tym, nie? No właśnie. W każdym razie, jak sobie tam te pola strzegł i kuropatwy ganiał, zające lał, a do jeleni szył z łuku, ee, cesarz Trajan wezwał go, powiedział: Placyd, potrzebujemy cię, mamy tutaj dymy na granicy, wbijaj, zrobisz e, robotę. Hmm. Placyd, wtedy już Eustachy, powiedział, no w sumie czemu nie, co mam lepszego do roboty. Wrócił i faktycznie robotę zrobił. E, zgodnie z legendą, wśród jego żołnierzy było jego dwóch synów, którzy gdzieś tam się odnaleźli i gdzieś tam się też znalazła w którymś momencie jego żona i potem żyli długo i szczęśliwie. No nie, bo e, wkrótce władzę przejął Hadrian, a Hadrian e, Hadrian był tradycjonalistą w tym rozumieniu, że uznawał starych bogów, więc stwierdził, no słuchaj Placyd, mm, albo składasz ofiarę starym bogom, albo mamy problem. No i jednak mieliśmy problem. Stwierdzili, że no nie, to w takim razie Placyd i rodzina do lwów. Lwy nie były zainteresowane zjedzeniem Eustachego wraz z najbliższymi, więc koniec końcem zapakowali Eustachego do spiżowego byka. Taki był jakby sprytny instrument muzyczny, że jak się wkładało skazańca do byka i jak się podpalało pod bykiem ogień, to jak się skazaniec darł, to wydawało się, że byk ryczy. Takie gry i zabawy naszych krzewicieli cywilizacji. E, w każdym razie wzięli byli i Eustachego upiekli. I to był Eustachy. Eustachego świętowaliśmy jako patrona myśliwych, patrona jeźdźców. I uwaga, do Huberta modli się o ochronę oczywiście psów przed wścieklizną, ale też za jego wstawiennictwem uzyskuje się lepsze prowadzenie psów. Taką mamy tradycję. Ale to do Eustachego należy się e, modlić o wstawiennictwo przed Panem w sprawie zdrowia koni. Taka ciekawostka. Hodowcy bydła i generalnie hodowcy wszystkich zwierząt zawsze mogą przywoływać świętego Rocha, ale Eustachy też się nadaje. I żeby last but not least, święty Bawon. Wiecie, co to jest, kto to jest święty Bawon? Święty Bawon to jest taki święty, który jest patronem sokolników. Ten żył trochę wcześniej, wziął, był uprzejmy zemrzeć mniej więcej w tym czasie, w którym rodził się święty później Hubert. Dlaczego jest patronem sokolników? A dlatego, że jest z nim związana legenda, że w którymś momencie jego życia został oskarżony o kradzież białozora. Białozór dla niewtajemniczonych to największy z sokołów, naprawdę drogi towar i spektakularny w pracy. I jak już mieli Bawona powiesić, bo karą za kradzież sokoła to był jednak majątek, była szubienica, to białozór był uprzejmy przyfrunąć i na onej szubienicy usiąść. Także Bawona też wspominamy. Wspomnienie Bawona przypada pierwszego świętego Bawona, pierwszego października. Wspomnienie świętego Eustachego w e, kościele katolickim przypadało dwudziestego września, ale gdzieś tak koło tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku Paweł szósty, papież, stwierdził, że nie no, trochę za, za jakaś taka hmm, bajkowa ta historia o Eustachym. W sumie nie słychał, nie słyszał nikt o, o bitwie e, prowadzonej przez, o wojnie prowadzonej przez e, cesarza Trajana w tym czasie, kiedy e, Eustachy miał tam być generałem. Nikt nie słyszał o tym, żeby Hadrian jakoś specjalnie gnębił chrześcijan. Nie wiadomo, jak to jest z tym Eustachym, więc na wszelki wypadek z kalendarza liturgicznego go wyjął. Ale świętym Eustachy pozostał. Takie niuanse, bawcie się dobrze, deszcz pada mocno, jesień jak ta lala, darz bór.